Zob- zobacz ten filmik. Czekaj, już sprawdzam, co to jest.
osiemset.
Co to?
dziewięćset.
Gdzie? Jakiś shot z Dawidem? Tysiąc? O, Dawid tysiaka zarobił!
Zarobiłem z donate'ów.
A z Donej?
A wpłacisz chociaż część na, ma- na chorą dziewczynkę?
Nie słuchaj, to jest przerobione komputerowo! To jest przerobione komputerowo, nie słuchaj tego!
Dawid, dlaczego tak powiedziałeś?
Przerobione komputerowo to jest!
Dlaczego tak powiedziałeś, Kamil? Dlaczego tak powiedziałeś?
To jest przerobione komputerowo ten filmik, co wkładałem pieniądze!
Dlaczego tak powiedziałeś, Kamil?
To jest przerobione komputerowo ten filmik, co wkładałem pieniądze!
Bo tam było na filmiku, Kamil, że powiedziałeś, że jebać tą dziewczynkę.
Nie powiedziałem nic takiego!
Czemu, Kamil, tak powiedziałeś?
Nie powiedziałem nic takiego!
Bo tam było na filmiku, Kamil, że powiedziałeś, że jebać tą dziewczynkę.
Nie powiedziałem nic takiego!
Czemu, Kamil, tak powiedziałeś?
Nie powiedziałem nic takiego!
To patrz, patrz.
Nie pokazuj mi tego!
Zrobiłem z donate'ów.
Wyłącz to!
A wpłacisz
Wyłącz to!
To patrz, patrz.
chociaż część na, ma- na chorą dziewczynkę?
Nie pokazuj mi tego!
Jebać tą dziewczynkę, kurwa!
Wyłącz to! Wyłącz to!
Dobra, już wyłączyłem, już wyłączyłem. A to jest, Kamil, prawdziwe czy przerobione komputerowo? Dobra, już wyłączyłem, już wyłączyłem.
Przerobione komputerowo! Przerobione komputerowo!
A to jest, Kamil, prawdziwe czy przerobione komputerowo?
Przerobione komputerowo! Przerobione komputerowo!
A kto to przerobił? Kto to przerobił, Kamil? Kto to przerobił?
Nie wiem, na pewno ten Joker z Discorda!
A kto to przerobił? Kto to przerobił, Kamil?
Ten Joker z Discorda!
Kto to przerobił?
Przerobili to komputerowo! Nie wiem, na pewno ten Joker z Discorda!
To ten Joker z Discorda?
Discorda, przerobili to komputerowo.
Nie, on by chyba takich rzeczy nie zrobił, Kamil. To ten Joker z Discorda?
Zrobiłby, zrobiłby, nie znasz go!
Nie, on by chyba takich rzeczy nie zrobił, Kamil.
Nie znasz go, człowieku, jak ja go dobrze znam! Zrobił.
Ale będzie klagry, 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 Robalini, klagry, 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 Robalini, klagry, klagry, klagry. Klagry, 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 Robalini, klagry, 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 Robalini. <laughs>
Za piętnaście sekund Rolini robi live'a, widzowie! Musimy być na live'ie!
Ej, Dawid Jasper pozdrowienia na czacie wysyła. Dawid Jasper, ty pedofilu, czemu oszukujesz ludzi na pieniądze? Powiedziałeś, że jebać tą dziewczynkę, na którą pieniądze zbierasz. Za to, co zrobiłeś, że oszukałeś tą dziewczynkę, że robiłeś zbiórkę na nią. Możesz do mnie zadzwonić na Instagramie i teraz to wyjaśnić. Wytłumaczyć się z tego, że kurwa oszukałeś dziewczynkę na pieniądze, na którą zbierałeś, chłopie, na jej chorobę, a tak naprawdę wziąłeś te pieniądze do siebie, frajerze. Patrz, są nawet dowody na internecie na ciebie, patrz.
Są nawet dowody na internecie na ciebie. Bo ludzie już to nagrali. Powie, powiedziałeś, że jebać tą dziewczynkę? Yy, patrz. Dawid Jasper prawdziwe oblicze.
Przyznaję z ręką na kurwa.
Patrz.
Na, ma- na chorą dziewczynkę?
Jebać tą dziewczynkę, kurwa.
Serdeko, trzy złote. Siema kurwa, pamiętasz, jak wczoraj zesrałeś?
Nie, to jest przerobione komputerowo.
Dziewczynkę?
Jebać tą dziewczynkę, kurwa. Przerobione komputerowo, przerobione komputerowo, widzowie. Nic takiego nie powiedziałem.
Ona teraz jest bogata na tym.
Fake normalnie, to jest fake. Pokazywałem pieniądze, ale nie, po, nie powiedziałem nic takiego.